Witam Was, jestem Daniel. Dziś zaprezentuję Wam urządzenie do czyszczenia kostki brukowej ONE+ marki RYOBI. W skład urządzenia wchodzą wymienna bateria o pojemności 2 Ah, ładowarka, koło do prowadzenia, szczotka druciana oraz samo urządzenie. W pierwszej kolejności złóżmy je.
Urządzenie wyposażone jest w teleskopowe ramię, które dostosujesz do swojego wzrostu. Aby to zrobić, wystarczy odblokować uchwyt i przesunąć ramię w górę bądź w dół. Co więcej, dodatkowy uchwyt stabilizujący jest również regulowany. Dzięki szybko obracającej się drucianej szczotce doskonale oczyścisz wszystkie zakamarki i łączenia kostki z niepożądanych chwastów, narośli lub po prostu brudu. Do czyszczenia powierzchni delikatnych służy z kolei szczotka nylonowa RAC 818, idealnie pasująca do tego urządzenia. Aby uruchomić urządzenie, wystarczy docisnąć je do ziemi, nacisnąć przycisk. Tak więc zaczynamy. Pierwsze czyszczenie już za mną, a efekty sami widzieliście. Według mnie jest to świetne urządzenie do czyszczenia kostki brukowej. Z mojej strony mogę tylko Wam je polecić. Dzięki.